Siemano YouTube! Zobaczcie, dzisiaj czarna żmija zaczęła w końcu zarabiać na siebie, ponieważ polnymi dróżkami jadę do sąsiada, który użyczył swojego kontenera i powiedział: chłopie, jak chcesz, to dorzuć swoje materiały budowlane, które ci zostały. Więc jedziemy do sąsiada. Dzięki, Piotrek, za udostępnienie kontenera. Lecimy, lecimy, lecimy. Czarna żmija sprawuje się oczywiście jak zwykle zarąbiście, ale słuchajcie, dzisiaj nie o tym, nie o tym, nie o tym. Dzisiaj chciałem wam serdecznie podziękować za 256 subskrypcji mojego kanału. Jupi! No właśnie, serdeczne, słuchajcie, dzięki za pierwsze 256 subskrypcji mojego kanału. Słuchajcie, jest to wartość dla mnie dość znacząca i dość ważna, ponieważ może nie wszyscy wiecie, ale ja wywodzę się z branży informatycznej i ta liczba 256 jest dla naszego półświatka, nazwałbym to, dosyć istotna, dlatego że jest to liczba wszystkich możliwości wartości jednego bajtu informacji, kiedy przedstawimy go w 8-bitowej postaci. Dlatego, <laughs> dobra, nie będę was zanudzał, ale słuchajcie, serdeczne dzięki, bardzo się cieszę. Słuchajcie, kanał ogółem istnieje 4 miesiące, w sensie 4 miesiące temu dodałem pierwszy materiał dotyczący tego, że gdzieś tam o quadach będę z wami rozmawiał i przez 4 miesiące, słuchajcie, udało mi się dodać 60 filmów. To jest 60. odcinek, więc dzięki serdeczne, że jesteście ze mną, dzięki serdeczne za te subskrypcje i pochwalę wam się, słuchajcie, bo 4 miesiące temu bym w życiu o tym nie pomyślał. Przez ostatnie 28 dni, jak sprawdziłem statystyki YouTube'a, to moje filmy obejrzało unikalnych widzów 5,5 tysiąca. Wow, nie? No po prostu jakbyście 4 miesiące mi o tym powiedzieli, to bym psia krew nie uwierzył. To bym powiedział, że nie da się. Także słuchajcie, piękne dzięki, że jesteście. Cieszę się, że jestem w stanie wam jakoś pomóc. Cieszę się, że te filmiki wam się chociaż trochę podobają. Bardzo się cieszę i bardzo dziękuję wam, że bierzecie czynny udział w budowaniu tego kanału, że dodajecie komentarze, że nawet nie zawsze się ze mną zgadzacie, więc napiszecie mi, o słuchaj, wspaniały, to nie jest tak do końca tak jak mówisz. To jest też dla mnie bardzo ważne, że piszecie do mnie też prywatne wiadomości, że <laughs> albo na maila, albo co niektórzy, i tutaj pozdrawiam Sherlocków Holmesów, znajdują mnie gdzieś tam w social mediach za to, że nawet udało mi się z to niektórymi z was spotkać osobiście. Z niektórymi tylko albo aż porozmawiać telefonicznie, pośmiać się, pozapraszać do siebie na jakąś kawkę, herbatkę i inne tam Takie bardziej czyste morze. No i co? I zobaczcie, wstawiłem sobie okienko właśnie specjalnie na tą okazję. <laughs> Serio, 256 subskrybentów. Walnęło mi tak naprawdę dzisiaj, a ja już wczoraj o tym wiedziałem, że walnie dzisiaj, w związku z czym wczoraj zamontowałem to okno. Serio, jest okienko, więc będzie można coś widzieć na tym świecie, coś poza tym blaszakiem. Zamontowałem też u góry, widzicie, światełko. No bo czy tego chcemy, czy nie chcemy, zbliża się okres, gdzie będzie troszeczkę ciemniej, więc fajnie, żeby coś poza tym światłem jeszcze było, żebym cokolwiek widział, co tutaj robię. Zrobiłem też, słuchajcie, porządek, pokażę wam. Zobaczcie, ten garaż ma 15 metrów. Ja stanąłem teraz na końcu. Zobaczcie, ile tu jeszcze miejsca jest. Ciach. A w ogóle też się chciałem pochwalić. Czu, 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 czu. Co tak namalowałem? Znaczy nakleiłem naklejki, a później zerwałem, <laughs> bo się naklejki nie chciały trzymać, więc wykombinowałem taki patent. I zobaczcie, jest tu trochę miejsca w garażu. I nie żebym spoilerował, ale to miejsce po coś jest. A po co? Dowiecie się niebawem. Zatem YouTube, jeszcze raz serdeczne dzięki. Cieszę się, że jesteście. Bądźcie ze mną dalej. Ci, którzy subskrybują mój kanał, super. Dostaniecie w pierwszej kolejności informacje o tym, że dojdą nowe filmiki. Mam nadzieję, że coraz ciekawsze. Ci, co jeszcze się nie zdecydowali na to, żeby zasubskrybować, ciężkie słowo, mój kanał, to oczywiście was bardzo zachęcam. Staram się nie publikować jakichś śmieci, dupereli i tak dalej, tylko jakiś wartościowy content. Także słuchajcie, zapraszam was serdecznie. Jeszcze raz piękne dzięki. Nie przynudzam już dłużej. Dzięki, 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 dzięki. Do zobaczenia. Na razie. Cześć.
I'm new, come back better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back.